Raz, dwa, trzy, cztery.
Znalazłam ciebie gdzieś na końcu świata.
Action! Kuba! Szczęść Boże, panie redaktorze.
Pęk.
To będzie ekstra na maksa ekstra.
Było super.
Tutaj, tutaj.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Im gorzej, tym lepiej. To było na liście.
Trochę więcej się wysilcie.
My robimy, co możemy.
Kuba Wojewódzki. Nowy sezon we wtorek w I T V N.
Magda Gessler wraca, by ratować restauratorów.
Jak padnie ta restauracja, to padnie nasz związek.
Ponad bańka długu.
Tu jest syf. Może trzeba być mężczyzną i...
I?
Nad wszystkim trzeba pracować, nad sobą też.
Wraz z nią pojawia się nadzieja.
Damy radę, może być tylko lepiej.
Gdzieś pod niebiosa się unosimy.
Dużych skrzydeł mi dodała pani Magda.
Radość, szczęście.
Kuchenne rewolucje. Wow. Nowy sezon jutro w I T V N.
Mamy ofiarę śmiertelną.
Proszę otworzyć! Policja!
Nie ma dowodu, którego nie są w stanie znaleźć.
Masz coś, Krzysiu? Masę odcisków palców. Gdzie jest dziecko Marty Ziembiec?
Co się z tobą dzieje, Kuba?
Eksperci w dążeniu do prawdy.
Dziewczyna została uderzona w głowę.
Tu, jakimś twardym narzędziem.
Poznaje pan?
Nie! Czy są tak genialni, jak o nich mówią? Lab. Nowy codzienny serial kryminalny. Od poniedziałku do piątku w I T V N.
Nikt więcej cię już nie skrzywdzi.
Znajdź sobie inne źródło dochodu. Na dobry początek dorzucę ci jeszcze tysiąc.
Zostałem Mirka?
Od dzisiaj my jesteśmy sąsiadami. Edward, po co ty przyszedłeś?
Fajny chłopczyk.
Wow.
Gdzie jest pani syn z kim?
Nie wiem z kim.
Czyli wie pani, gdzie jest?
Wiktor!
Zabiję cię.
Na Wspólnej. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku w I T V N. Niektóre rodziny żyją jak w bajce.
Stworzyłem biznes z niczego.
Inne znalazły się na skraju przepaści.
Mieszkanie jest zadłużone.
Trudno jest, no.
Co wyniknie ze spotkania tych dwóch światów?
Jestem bardzo szczęśliwa, że możemy im pomóc.
Mam nadzieję, że już za kilka miesięcy będzie mogła z powrotem rozwinąć skrzydła.
Są dobrzy ludzie na tym świecie, naprawdę.
Równi sobie. Nowy program w poniedziałek w I T V N.
To ty pracujesz dla mnie, więc nie mów mi, co mam puszczać, a czego nie.
Jeżeli puścisz te kłamstwa, zwolnię się.
Wiktorek już umie pływać?
Spokojnie. Popełniła pani plagiat.
No chyba mnie pan nie wyrzuci.
Wykopał ciało, trzeba sprawdzić ślady w tym dole, mówię ci!
Wiktorek jest z tobą?
Na Wspólnej. Nowe odcinki od wtorku do czwartku w I T V N.
V N. Lubisz oglądać gwiazdy?
Co, co jest?
W I T V N zobaczysz ich najwięcej.
Ale fajnie.
Wszystko może się zdarzyć.
Cztery części listów do M w gwiazdorskiej obsadzie.
Może ja mam na przykład guza mózgu.
Gdzie?
W dupie.
Poczwórna dawka wszystkiego, co kochacie.
Nigdy nie wiesz, kiedy miłość przyjdzie.
W Wigilię listy do M i listy do M dwa, a w pierwszy dzień świąt listy do M trzy i listy do M cztery w I T V N.
I słoneczko wstało.
Wody.